Moi drodzy, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. Nie wiem, czy znacie mój stary rower, pokażę Wam, jak on wygląda. Zobaczcie, to jest mój stary rower. Ma dwadzieścia dwa lata. I dzisiaj przydarzyło mi się coś na nim, co zmroziło mi krew w żyłach. Ten rower ma dwadzieścia dwa lata i nigdy mnie nie zawiódł, nigdy się nie zepsuł. Aż dzisiaj na szczęście jechałem prostą drogą. Zobaczcie, co się stało. Zobaczcie, co mi się przyda, przytrafiło. Pękła mi kierownica. Zobaczcie, tutaj pękła kierownica. Ten rower ma dwadzieścia dwa lata i ta kierownica również ma dwadzieścia dwa lata. Trzyma się na włosku. Dosłownie na włosku. Nie chcę wyostrzyć, ale myślę, że widzicie, co się stało. Zupełnie pękło. Ale jestem szczęśliwy, bo nic mi się nie stało. Jechałem prostą drogą, na szczęście nie po żadnych wertepach, nie po ulicy, ścieżką rowerową, także było bezpiecznie. Uważajcie, uważajcie na stary sprzęt, bo może, może się coś zepsuć czasami. <laughs> To się jeszcze da naprawić, także nie jest tak źle. Kupię nową kierownicę i myślę, że będzie można jeszcze dalej dwadzieścia lat jeździć na tym rowerze. Trzymajcie się, do następnego razu, cześć, pa pa. No i niestety stało się, kiedy ruszyłem <laughs> kierownicą, wszystko odpadło. E, można jeszcze jechać jedną ręką. <laughs>